Mówią, że jak coś się robi, to jest brudno. No może i tak. Mam nadzieję, że nie będzie trzęsło za mocno, bo włączyłem stabilizację. Natomiast nie wiem, jak na stabilizacji będzie ostrzyło. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w trakcie remontu i stawiania silosu zbożowego 150 ton z dnem lejowego i chciałem dzisiaj porozmawiać, opowiedzieć o tym, jakie farby używam, bo zmieniłem troszeczkę moją koncepcję, podejście do malowania z tego względu, że jest ciepło i przeszedłem na alkidy. I trochę Wam powiem dzisiaj o tych alkidach. Oczywiście tak patrzę, czy nie idzie ktoś, bo jest ciężko, dzisiaj dużo ludzi, więc ciężko cokolwiek nagrać. Więc przeszedłem na alkidy z tego względu, że właśnie jest ciepło i to jest tylko konstrukcja po prostu stalowa, więc nie widzę tutaj potrzeby, nie mam czasu, żeby mieszać epoksyd z tym wszystkim, to jest dosyć kłopotliwe. I jestem na chwilę obecną w miarę spoko zadowolony, przepraszam, że tak, ale mówię, tam obserwuję, żeby ktoś to przerwę film i dogram za chwilę. Jest to dosyć kłopotliwe. Epoksyd jest fajny, żeby jak się malowało zimą, nie? I przejdziemy, pokażę Wam, jak piast po 2 latach wygląda, bo był źle oczyszczony. Wypożyczyłem niedawno piaskarkę. Będzie z tego film zrobiony w wolnej chwili, więc teraz tak. Na chwilę obecną mam tutaj Concora. To jest alkid do gruntowania antykorozyjny szary. Dzisiaj tego nie widać, natomiast wczoraj jak był świeżo otwarty, to widać jak ta, bo to też będzie żywica alkidowa, nie? Bo teraz jest rozpuszczalnika tu trochę dolane, więc ten rozpuszczalnik, tą żywicę, no ona się tak nie wytrąca po prostu. Pigmentyzacja jest bardzo, że tak powiem, duża. Ona jest bardzo gęsta, ta farba. Ja podkład robię w ogóle bez rozcieńczalnika. Podkład walę na grubo. Ja chcę, żeby to trzymało, nie chcę tego poprawiać. I epoksydem przyczepę też waliłem na grubo, nie? Zero rozpuszczalnika. Mimo tego, że zacieki się robią i to pluje, bo ten pistolet wtedy pluje, ale tylko ciśnienie zwiększam i ogień. Także jak wczoraj otworzyłem, to tutaj bardzo dużo właśnie tej żywicy. No i po prostu te pewno wiążą tylko z powietrzem, nie? A tak normalnie wiążą tamte, no są chemoutwardzalne, czyli utwardzacze do nich dodajemy, nie? A chłopaki będą za chwilę, może nagramy, bo chcą odpalić silnik od Bizona. Także jadę w tym systemie alkidowym, a alkid nawierzchniowy wygląda w ten sposób, tutaj nic nie widać, wszystko 90,05. I pójdziemy chwilę jeszcze zaraz na dwór. Także z epoksydów na razie jest zrezygnowane. Tutaj mam do mycia przygotowany temat.
I wypiaskowane są te pierścienie. Z jednej strony już jest ten pierścień pomalowany, natomiast żeby nie utrudniać sobie życia, nie przerzucać go z lewej na prawą, to już pomalowałem go z tej strony. Z 15 minut temu 20 i właśnie to jest ten alkid szybko schnący. No gdzieś tutaj oczywiście ręka jest brudna, natomiast no, mamy fajną pogodę, znaczy fajną, nie jest fajna, bo wszystko schnie na polach, natomiast no, do malowania powiedzmy, że ta pogoda jest ok i względna. I teraz tak patrzę, nie wiem, czy ona już doschła, nie, tutaj po prostu jest dużo grubiej nałożone, bo ja wlewam po prostu tutaj wszędzie w te spoiny, staram się po prostu oblać na grubo to wszystko, żeby to wszystko się zalało tą farbą i mam nadzieję, że przez jakiś dłuższy okres czasu nie będę musiał tego po prostu dotykać, także za pół godzinki, godzinkę przerzucimy to. No wiadomo, no to jest tylko konstrukcja, więc nie widzę też potrzeb, żeby tutaj, znaczy no co więcej, no jest farba, no i chlorokauczukami się maluje i też jest ok. Jest to właśnie wypiaskowane, wypożyczyłem piaskarkę, także niedługo mam nadzieję uda mi się dodać film z piaskowania. No niełatwa robota, w ten sposób to jest wypiaskowane, wygląda już oczywiście rudym zachodzi, może na bramie będzie widać lepiej. No tutaj też już ptak jakiś kurczę obrobił. Natomiast już widzicie, zachodzi to rudem powoli, więc trzeba się brać za to malowanie. I trochę jeszcze ewentualnie to szczotką drucianą przetrzeć, żeby ten kamień po prostu stąd wybrać. No i teraz tak, także to tam jakby przy okazji zrobione, natomiast o, tutaj pokrywa już rudym zachodzi od tego silosu. Także to też będę za chwilę gruntował. I tutaj konstrukcja wsporcza na redler lub żmijkę poziomą, więc też będę to robił. Chłopaki będą tu czyścić, będzie to malowane. Czekaj, bo ja nie wiem teraz, w jaki sposób to jest słońce z tej strony chyba. No i po prostu popróbujemy właśnie tego rozwiązania alkidowego. Na chwilę obecną bardzo fajnie mi się to sprawdza, bo nie muszę mieszać tych utwardzaczy. Jak malowałem przyczepę zimą, zobaczymy jeszcze, jak przyczepa wygląda. Tutaj stoi mały dzik. Jak przyczepa wygląda, akurat nie miałem farb, bo planowałem ją na początku właśnie pomalować na czarno, ale potem zmieniliśmy koncepcję i przyczepa jest pomalowana, cała opianowana, summa summarum, ale pomalowałem chlorokauczukiem. I tutaj jeszcze te beczki też są w planach do malowania. No i co? No i kurczę, powiem wam, ciężko przygotowywać ten materiał do tego malowania. Ja już teraz robiłem taki plan, taki teścik mały.
Że po prostu tą stal, tak jak mam z zendrą, czyli ze zgorzeliną walcowniczą, smarowałem kwasem solnym, tak, stężonym kwasem solnym i naprawdę, że ten kwas solny tak się robi przemysłowo, tą zendrę puszczał, ale dalej nie mam tamtej struktury piłeczki golfowej jak po piaskowaniu i piaskarka jest super, ale kurczę, to jest tak też ciężka praca, że nie wiem czy, znaczy ciężka, to jest kłopotliwe, bo tych piaskarek jest mało, mało kto chce to robić. No i tutaj mamy właśnie tą przyczepę na dole pomalowaną poliuretanem. Tutaj mamy właśnie na grubo walony epoksyd z poliuretanem. No wygląda to wiadomo, no jest brudne jak to przyczepa. Czy tu już mamy wykwit jakiś? Nie, wydaje mi się, że nie, ona była zimą robiona. A tutaj dałem epoksyd, co nie? I na epoksyd dałem, to widzicie, epoksyd wychodzi dołem, a na epoksyd dałem chlorokauczuk. Gdzieś czytam, że chlorokauczuk jest bardzo dobry na ścieranie, natomiast no wiadomo, wszystko się tam gdzieś rysuje, jak to w maszynach. I wcale ten chlorokauczuk też nie wychodzi jakoś super tanio. A tu mamy poliuretan, nie? I także tu mamy takie połączenie poliuretan, epoksyd, poliuretan. Tutaj mamy epoksyd i chlorokauczuk. Co ciekawe, nic się nie pogryzło. A czemu w sumie miałoby się pogryźć? Trzeba pianę obciąć. I pójdziemy do RCW i właśnie z RNW. Tak, ktoś mi zwraca uwagę, że to jest RNW. I z RNW jest właśnie lipa. Tu jest też tylko pewno zwykły podkład ftalowy i chlorokauczuk. No ale to wiadomo, tutaj to jest obdrapane zawsze. Natomiast tutaj, gdzie nie ma tej korozji jakoś, w sensie takiego, wiesz, uderzeń czy takich rzeczy, no to trzyma, nie? W miarę. Nie ma żadnego problemu tutaj. Natomiast na tym rozsiewaczu, widzicie, tutaj nie było to wypiaskowane, nie miałem młotka tego pneumatycznego i tutaj już po 2 latach takie mamy wykwity. Natomiast tutaj było jakby no wyczyszczone to, bo ja jechałem tą bzymką i tutaj jest ok, nie? Nie wchodzi w żaden sposób ruda. Natomiast na spoinach, tu gdzie był materiał przegrzany i tutaj w rogach, gdzie było po prostu niedoczyszczone, po 2 latach już mam rudę. No ale to będzie trzeba po prostu wziąć, troszeczkę oczyścić. Ewentualnie leciutko tutaj tym młotkiem igłowym wyczyścić to tym młotkiem igłowym i podmalować. Ale tutaj o, na ramie niedoczyszczone, gdzieś ona była tylko pomalowana. Fakt, że wapno to też jest trochę żrące środowisko. No i może tutaj od kół rzuca, nie? Ale widzicie, o, wszystko już gnije. Także kurczę, Chyba w tych rolniczych tematach może faktycznie tyle, że mówię, no ta rama, ona była tylko tak ręcznie doczyszczona, nie? Ale zobaczcie, kurczę, co już się dzieje. Wapna gdzieś tam się też ciężko domyć. Po 2 latach już tutaj to wszystko koroduje, więc będziemy mieli porównanie potem do następnych. Natomiast ten RCW był prawdopodobnie cały piaskowany. On też więcej chodzi niż mój. Aż było ciężko go ostatnio w ogóle domyć. I patrzcie, że tutaj ta farba, mimo tego, że to jest chlorokauczuk, była na pewno lepiej doczyszczona i ta rama trzyma lepiej. Tutaj też się gdzieś tam wychodzi rude, ok, ale nie tak jak tam. Tam na dolnej ramie już wychodzą płaty, więc chyba bardziej trzeba się skupiać na doczyszczeniu niż na, nie wiem, tych farbach jedno- czy dwuskładnikowych. Jak będzie, no, doczyszczenie materiału ma dużo większe znaczenie. Nic ona tutaj wszystko rude bierze. I to było tylko po prostu ręcznie poczyszczone, nie? Także jednak te kurcze, chyba wyczyszczenie. Fakt, że to był stary materiał przegrzany, tutaj mamy od dołu materiał nowy i ten materiał jest ok. No także będę sobie te systemy lakiernicze testował. No i widzicie, tutaj też wszystko, kurczę, po 2 latach wychodzi, nie? I tutaj to samo jest. Także chyba doczyszczenie no, ma największe znaczenie. Doczyszczenie ma największe znaczenie. Tak to wygląda. Tutaj tak samo. Tu było przegrzane i już jest ponadłamywane i ta farba po prostu odłazi. Mimo tego, że to był właśnie epoksyd, ale nie było to wypiaskowane, więc może nawet tym karcherem, ale warto to przelecieć. Ja mówię tak, żeby nadać tą strukturę tej takiej piłeczki golfowej i zędrę trzeba po prostu ściągnąć. A w tych warunkach naszych takich gospodarstwa rolnego, no nie jest to proste i to tak samo widać po przyczepie tej 6011. Ona była już 2 razy malowana. Pierwsza farba odchodzi, natomiast co ciekawe, ona była przetarta tylko jakimś takim odtłuszczaczem, ta zgorzelina walcownicza, i co ciekawe, podkład w miarę trzyma. Natomiast wierzchnie warstwy chłopaki pędzlami pomalowali po prostu górę i tu już było chyba za słabo zmatowione, niedomyte i już też wszystko wychodzi. Ja teraz malując prawdopodobnie przyczepę na przyszłość, a jeszcze co jest za temat. Tamtą D35 całą przejechałem młotkiem igłowym.
I tym młotkiem igłowym myślę, że to jest jeszcze jakaś taka alternatywa dla piaskowania, bo faktycznie, że odbijesz tą starą farbę, to jest czasochłonne, ale no tam dasz sobie trochę czasu, odbijesz tą farbę i też jest ok, nie? Ale no ciężko w tych, kurczę, mówię, właśnie domowych warunkach. Piaskowanie musi być, kurczę, robione. Zetor nie był co prawda piaskowany, ale był naprawdę dobrze ręcznie przygotowany. No i tu nie ma też takiego jakby środowiska mega korozyjnego, gdzie tam po prostu jest tak żrąco, nie? Także testujemy sobie ten temat i powoli działamy. Może za chwilę jeszcze nagram, jak Bizona będziemy odpalać, że taki po prostu sobota luzik vlogasek. I tutaj chłopaki będą czyścić, ja zaraz biorę się dalej za malowanie i tutaj będę też drabinę przygotowywał do czyszczenia. Musi iść, bo tej nie zdążyłem po prostu wypiaskować, więc trzeba ją tu trochę obtłuc, ale mówię, na taką luźną to jest, kurde, trochę mija się wszystko z celem. Poświęcić trochę czasu więcej, tylko że tego czasu nie ma i to jest właśnie problem. Także trzymajcie się. Muszę wziąć tu zaraz ten młotek igłowy i to wszystko obić. Będę siedział z tym parę godzin pewno. Trzymajcie się, hej.